Jak tu jest pięknie, moi drodzy. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Sebastian Kowalczyk i Kogutek.
Siemano!
Siemano, siemano, moi drodzy, jesteśmy nad Kleniową Rzeczką, bo dzisiaj jeszcze nie jest pierwszy, a w dzisiejszym odcinku ogólnie, oprócz tego, że będziemy łowili klenie i Kogut wymyślił jakiś dziki challenge, ale to za chwilę, to pogadamy sobie o y, rękodzielnikach, o branży rękodzielniczej, jak to zacząć, czy da się z tego wyżyć, czy da się zarobić. A partnerem dzisiejszego odcinka jest Festiwal Wędkarstwa i Survivalu w Kielcach. Tak więc co? Idziemy łowić, tak?
W dzisiejszym odcinku wymyśliłem, że to nie będzie takie zwyczajne łowienie kleni, tylko po prostu zrobimy challenge. Kto złowi mniej kleni, przegrywa i przegrany będzie musiał zjeść klenia, którego przyrządzi mu wygrany.
Do challenge'u sobie za chwilkę wrócimy, tylko jeszcze szybko Wam przedstawię postać Michała Koguta. No, część z Was go zna z moich filmów, ale ogólnie w ramach współpracy z targami kieleckimi będę raz na jakiś czas jeździł po wystawcach targów, pokazywał Wam, co mają do zaproponowania i razem będziemy również wędkować. No i na pierwszy strzał oczywiście padł Kogutek. Idziemy zobaczyć, co on tam ma za skarby. Pokaż, Kogut, gdzie masz swoje skarby. O kurczę. Chciałbym powiedzieć, że Kogut w garażu ma gumy, ale ma gumy tutaj.
Moje gumy śpią ze mną, to są cenniejsze od wszystkiego, to trzeba pilnować, żeby nie, one były w dobrych warunkach.
Powiedz mi w ogóle, jak to się stało, że, że zacząłeś produkować przynęty wędkarskie?
Jak to się stało? W sumie to po części też twoja jest wina i Maćka z Fishmade'a z Wrocławia.
O! O!
No i tak to wyszło, poszło dalej. No i w tym momencie już za chwilę będę miał dziesięć modeli, przynajmniej dziesięciu kolorach. A to nie będzie koniec, bo mam zamiar zbudować swoje własne ogromne imperium gumowe.
Yeah! Super! Super! A powiedz mi dobrze, bo to wszystko pięknie, pięknie wygląda, ale yy, idziemy do twojego warsztatu, abyś pokazał tam, jak to wszystko wygląda, jak to produkujesz.
I, i
Co to za uśmiech?
no, nie można wszystkiego zdradzić tak naprawdę, nie?
Aha, aha.
Mam tam swoje, wiesz, myki, które y, używam, żeby wyprodukować te przynęty. Może któregoś dnia zrobimy taki odcinek.
No dobrze, słuchajcie, ja przewidziałem, przewidziałem taką sytuację. To teraz się przeniesiemy do Maćka z Fishmade'u, który powiedział, że pokaże to wszystko, jak to można zacząć, co trzeba sobie kupić, w co się zaopatrzyć, aby w ogóle zacząć produkcję rękodzielniczych gum. A ja się wcielę w takiego przykładowego klienta. No to zapraszam. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam bardzo serdecznie.
Bo ja bym chciał gumy lać, tylko nie wiem, od czego zacząć.
Nie wie pan, od czego zacząć, to dobrze pan trafił. Jest pan w mecce lania gum, także Porozmawiamy sobie najpierw o tym, jakie gumy pan chce lać, jakie wielkości, jakie kolory.
No takie na sandacza, takie, nie wiem, dwanaście centymetrów.
dwanaście centymetrów. No to będziemy dobierać plastizol mniej więcej twardości soft. Kolory.
Ale ja nie mam jeszcze projektu, nie wiem, bo mam, ja tylko mam pomysł na taką gumę, że ja w ogóle nic nie wiem, no gdzie, to...
A, czyli pan jest, czyli pan jest początkującym. Okej, dobrze. To najpierw omówimy projekt, jaki pan potrzebuje. Najpierw długość już znamy.
Ale to pan mi taki projekt zrobi?
Oczywiście, od podstaw.
Od podstaw?
Zaraz siądziemy sobie tutaj na, na kanapeczce.
Kurde, to super. O, i będziemy rysować, tak?
Zaraz będziemy rysować, zaraz będziemy wszystko ustalać. Także, także u nas możecie sobie dostać od projektu po finalny produkt, czyli formy, plastizole.
Okej, okej. O Jezu, a co to, co to za grubas jest tutaj?
Jakieś takie sobie, jakieś takie sobie oglądam.
Taki z YouTube'a taki. No dobrze, czyli tak, czyli to projekt mi zrobicie i, a i w czym ja mam to, jak to się to leje się?
Tak jest. Formy mogą być tak, albo drukowane w trzy D, które robimy, rekomendujemy na początek, żeby sprawdzić, czy wszystko działa, czy tam nie trzeba formy zmienić. Później robimy bądź w aluminium, bądź w silikonach.
A to pan mi pokaże tu takie te, te formy, pokaże mi pan?
Oczywiście, nie ma problemu, zapraszam. Mamy cztery drukarki, one akurat teraz sobie tutaj stoją. Tam są trzy, tutaj mamy taką jedną ma- małą. I słuchajcie, formy, tak jak przed chwileczką mówiłem, możemy wam zrobić albo w trzy D. Są tu takie formy. My na nich normalnie też pracujemy. To nie jest coś takiego, że, że to musi być forma, e, forma, która jest tylko i wyłącznie robocza. Formy aluminiowe. Kurczę, wiecie co, gdzieś tu miałem, my ogólnie mało pracujemy na tych silikonowych formach, formach, ale gdzieś tutaj, gdzieś tutaj ją widziałem. Kurczę, nie mam jej akurat teraz, ale są jeszcze silikonowe. My na tym pracujemy mało, aczkolwiek też mamy materiały, żeby to stworzyć.
No dobrze, tak na, na początek to yy, taki zestaw, jakbym właśnie chciał, to co, co by pan mi zaproponował?
Przede wszystkim plastizol. Tutaj dobieramy, to jest produkt, który jest naszym takim flagowcem. Od zeszłego roku zaczęliśmy robić sami plastizol. Nie mogliśmy dorwać takiego materiału, jaki chcemy, mieliśmy kłopoty z wysyłkami, nieważne. Mamy go na miejscu. Dobieramy plastizol, czyli twardość. Mamy twardości tak, tu jest akurat soft, super soft, medium i hard. E, dobieramy go do, na przykład weźmy przykładową formę, o taką, nie? Porównajmy to, żeby Wam pokazać, o co chodzi. Mamy formę taką, która jest no mała, nie? To jest jedenaście centymetrów, czyli do tego dobierzemy sobie na przykład ekstra softa. Dajmy to, to tutaj, nie? To jest już forma większa, jaskółka dwadzieścia trzy centymetry. Zrobimy ją sobie na sofcie. I na tej podstawie, na podstawie długości, smukłości przynęty dobieramy plastizol. Później kolejnym punktem to będzie dobranie barwników, farb.
Kolorki, aby one kolorowe takie były.
Tak, słuchajcie, tu nam, <laughs> tu nam po prostu wymiotło, bo mieliśmy w zeszłym tygodniu promocję na farby. Normalnie farby są na wszystkich tych półkach, no ale niestety ich nie ma. Później dobieramy sobie brokat. Brokat mamy też już końcóweczki, które nam zostały tutaj.
No i w zależności od tego, co chcemy robić, dobieramy albo robimy nielaminowane, czy inaczej, może nie laminowane, ale malowane, bądź dwukolorowe for-, yy, przynęty. Możemy to robić za pomocą strzykawek. Na przykład, o, tu mamy takiego wielkiego dzwona, <laughs> ale mamy też w swojej ofercie sto dwadzieścia. Może te mniejsze pokażę. Otworzymy sobie jedną taką podwójną, żeby Wam pokazać, o co chodzi, o co chodzi w laniu na dwa kolory. Od niedawna mamy też w swojej ofercie strzykawki. Strzykawki nieduże, bo to jest sto dwadzieścia mililitrów na strzykawkę. I to jest tak, proszę Państwa, mikser. Zaraz Wam pokażę, o co tutaj chodzi. O, fajnie brandowane naszym, naszym logo. I słuchajcie, zakładamy sobie taką, e, taką strzykawkę. Nabieramy z kubków plastizol i normalnie na dwa kolorki laminujemy sobie. Wkładamy tutaj sobie końcówkę i w taki sposób laminujemy na dwa kolorki. I tak wygląda tak naprawdę pokrótce zestaw.
Jest guma już.
I już jest guma, <laughs> tak naprawdę jest guma.
I to wszystko.
Pokrótce tak wygląda zestaw. E, jak widzicie, jest to bardzo proste. No oczywiście do tego wszystkiego musimy mieć mikrofalówkę bądź coś, co nam ten plastizol przetworzy, bo to tworzywo ro-, pracuje w temperaturze około stu sześćdziesięciu stopni. Nie?
Czyli to muszę mieć mikrofalę na początek, jakiś garnuszek, coś.
Mikrofale, ma, mikrofale bądź, wiecie, dla bardziej, jeżeli ktoś ma zasobniejszy portfel, wtryskarkę, garnek do podgrzewania, ale mi-, zwykła mikrofalówka wystarczy. Kubek żaroodporny, słuchajcie, <laughs> nie oszczędzajcie, nie kupujcie gdzieś tam jakiś Pepco, e, szklanek, bo już takie historie widziałem. Później kończy się to sorem z ostrym poparzeniem, bo to jest temperatura sto sześćdziesiąt stopni, to już nie ma żartów. Sam, pomimo tego, że robię gumy kilkanaście lat, raz w roku jestem poparzony. Nawet dziś tu jeszcze mam, o słuchajcie, to są świeże, świeże rany, nie? <laughs> Także świe-, świeże rany, które pojawiają się cyklicznie, ale słuchajcie, jeżeli będziecie się tego trzymać gdzieś tam wytycznych, jeżeli nie będziecie tam sobie świrować, bo nieraz wiecie, jak to jest, a sprawdzę sobie temperaturę, nie, paluszkiem. Nie, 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 tutaj wszystko, wszystko robimy w...
Czy palcem nie mieszać tego?
Nie, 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 absolutnie. Najlepiej to sobie jakimś widelcem podkraść babci, mamie.
A jakbym, a jakbym na przykład potem y, już się nauczył tutaj lać y, ten, ale jakbym potem chciał być takim potentatem gumowym, na przykład jak ten, jak, jak kogut, to...
No.
Y,
To słuchajcie, to idziemy krok dalej e, i później możemy sobie, możemy sobie zrobić coś takiego. Tutaj są takie maszynki e, typu wirówki. E, no to jest bardzo prosta maszyna, słuchajcie, to jest forma, forma, która, którą sobie skręcamy. Mamy podstawę. Już tutaj sobie wykręcimy. Do tego używamy e, jakiejś wkrętarki. I patrzcie, to jest... Czekaj, może zapalimy sobie światło, będzie troszeczkę jaśniej.
To jest forma, która składa się z X kopii tej samej przynęty. Można oczywiście sobie tutaj w jednej, to są takie pintale, jaskółki, jak to, jak to nazwać.
Jakieś takie jaskółki malutkie takie.
Słuchajcie, robimy coś takiego, że skręcamy sobie taką formę, odpalamy maszynę i rozgrzany plastizol wlewamy, jak ona się tutaj nam kręci, tutaj, w tym, w ta, no, w tak, tak, tak mniej więcej to wygląda, tutaj sobie wlewamy, to się rozkłada po całej formie i mamy tak naprawdę gotową przynętę. Także kolejnym krokiem to jest tryskarka. My tutaj akurat u siebie jej nie mamy, mamy jedną, ale na gdzie indziej robimy tak troszeczkę większą, że tak powiem, robotę, jeżeli chodzi o, o lanie gum. Tutaj jest taka przydomowa produkcja, że tak powiem, przysklepowa, jak coś jest jakieś zamówienie na jakąś przynętę, na szybko odlewamy, malujemy i tak naprawdę wszystko jest gotowe. No i tutaj, tu mamy tą sławetną, oj, sorry, <laughs> tu mamy tą, <laughs> jeszcze raz, tutaj mamy wszystko, co potrzeba, czyli mikrofalówkę, tutaj aerografy, słuchajcie, to jest takie, tak jak, słuchaj, taki warsztacik nasz mały przysklepowy, nie?
Super, to,
Jeżeli coś trzeba na szybko, robimy, robimy gumę, wysyłamy wam ją jak najszybciej jak się da i, no i w zasadzie, jeżeli chodzi o start, no to widzicie, że nie, nie, tak, zestaw startowy, słuchajcie, dobra, zestaw startowy, plastizol, oczywiście barwniki.
to, to taki zestaw dla początkującego. Proszę mi, proszę mi spakować, to ja biorę. Jezu, ten, ten, jak się już, ten jak się już zestarzał.
Jeżeli chodzi o zestaw startowy, to tak jak żeśmy to już wspomnieli wcześniej, strzykaweczka, plastizol, formy. Znalazłem, udało mi się znaleźć jeszcze tą formę, o której mówiłem, trzecią, czyli silikonową. To jest taka forma bardziej do odlewania przynęt real fishowych, nie? Czyli mamy taką formę, którą sobie zalewamy, otwieramy i lejemy plastizol. Mamy tutaj formę aluminiową, drukowaną i właśnie tą, ale o jednej, której żeśmy nie wspomnieli, bardzo fajna na początek. To jest forma lana od góry. Słuchajcie, dla ludzi, którzy zaczynają swoją zabawę, jest to o tyle fajne, że można sobie robić laminaty dwukolorowe. Czyli robimy sobie do połowy, uzupełniamy drugim kolorem i mamy wszystko gotowe. Do tego dodajemy sobie brokacik, barwnik, oczywiście o kolorze takim, jaki jest nam potrzebny, czyli jaki jest na przykład łowny na danym łowisku. I oczywiście są farbki, tu akurat są farbki do oczu. I tak naprawdę, słuchajcie, w takim prostym sposobem macie tutaj zestaw na start. Oczywiście można do tego dołożyć jeszcze jakieś silikony do tworzenia form, ale słuchajcie, u nas macie to wszystko. Możemy wam wydrukować, możemy zrobić w aluminium. E, moim zdaniem są to bardziej trwałe formy niż te formy, które są właśnie silikonowe. Nie? Wyprowadziliśmy ten silikon, bo od pewnego czasu ceny tak wzrosły, że nie opłaca się go sprowadzać po prostu, nie?
To, to ile to będzie tak mniej więcej kosztować, taki zestaw?
Wiesz co, taki zestaw, jakbyście to chcieli wziąć w cenach takich jak jest na start na, na stronie, ten, który jest tutaj, nie? To jest tak, około sto pięćdziesiąt, trzysta, trzysta pięćdziesiąt, czterysta, czterysta czterdzieści, Około czterysta pięćdziesiąt złotych, ale taki, skompletowany. Czyli tak jak żeśmy wzięli wszystko tu. A ogólnie box startowy trzysta trzydzieści chyba złotych czy trzysta czterdzieści pięć złotych jest u nas na stronie.
Okej, proszę zapakować.
Nie ma problemu.
E, czyli jak widzicie, odcinek zaczyna się od totalnej patologii. E, mamy łowić jak najwięcej kleni, czyli małych takich? Kogut, to nie, to zróbmy, że o, o największego klenia. Kto złowi najmniejsze, najmniejsze klenie, to niech będzie przegrany.
No nie, bo tak to będziemy musieli wszystkie mierzyć, a to bez sensu, stracimy tylko czas.
Tak. Oj, tam mierzyć, to tak tylko przy...
Zróbmy na sztukę właśnie, kto więcej złowi, będą się liczyły wszystkie.
Ale to jest bez sensu, no będziemy teraz klepać rybki, pipki, stary. No nie, no a poza tym ja wziąłem sprzęt na normalne duże ryby, no, kogut. Ja wziąłem wędkę do, do dziewięciu gramów, a kogut wystartował z jakąś do półtora grama i będzie teraz yy, kleniki po dziesięć centymetrów łowił, to bez sensu. Jezu, jak tu fajnie, zobaczcie. Pod drzewo? No bo tam najwięcej kleni, bo z drzewa spadają różne pyszności. Kurna, jak tu kurzy się z drogi, o Jezu. Kogut już ma klenia. Słuchajcie, ogólnie...
Pa, jeszcze go atakują inne, pa, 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 pa.
O, ty, to faktycznie.
Lepsze klenie.
No.
Ten to malutki.
Moi drodzy, ja też ogólnie pogodziłem, że przegram ten challenge, bo mam jakby tutaj no inne, no fajne, fajne, inne zadanie. Kogutek, powiedz, czy z rękodzieła, z takiej produkcji, jaką ty robisz, czy z tego da się żyć?
No da się, da się, trzeba się do tego przyłożyć po prostu i jak się ma dobry pomysł i, i wykonanie, no to można oczywiście. Ja na przykład z tego teraz bardzo korzystam, bo jak był martwy sezon i nie byłem, nie miałem jak przewodniczyć na, na rybach, no to głównie poświęciłem swoją uwagę na przynęty i, i to mi trochę uratowało budżet.
Aha, okej, dobra, zobaczymy, co tutaj kogut jeszcze nam złowi przy okazji.
Już było branie znowu.
Było branie.
Mhm.
Jest, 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 proszę bardzo. Chciał kogutek ze starym wiślakiem tutaj walczyć na klenie. No proszę bardzo. <laughs> Mój jest troszkę większy. Ale on nawet nie zauważył i go zostawimy w tej nieświadomości. Słuchajcie. Nie wiem, czy ja klenia będę zabierał, bo nie wiem, czy złowimy wymiarowego. <laughs> Najwyżej jutro kogut będzie musiał zjeść bolenia po prostu. No i co, no i co tu się łowi?
Dobry. Na razie póki co to jakaś cisza jest troszkę.
Cisza jest.
Znaczy nie, no są jakieś puki, ale to bardzo małe rybki są.
Co ty gadasz?
A po prostu trochę żeśmy za późno wyruszyli na to.
Tak, a za późno żeśmy wstali.
Mhm.
Ale wychodziły, skubane. Ja podejrzewam, że one tam niżej też są. A w ogóle zobaczcie, mamy tutaj, zobaczcie, jakiego mamy gościa. Dzień dobry, panie Krzysztofie.
Dobry, jestem przewodnikiem miejscowym i tutaj tłumaczę panom, jak mają łowić i żeby złowić.
Tak.
Ale nie słuchają się w ogóle, nie chcą się słuchać.
Yy. Krzysiu jest również wystawcą na targach kieleckich, ale do Krzysiu, do ciebie to przyjedziemy na oddzielny film.
Zapraszam.
Ogólnie.
Zapraszam.
Taki wędkarsko i opowiesz o swoim rękodziele, jakie robisz, zdradzisz wszystkie tajniki widzom, wszystkie myczki.
Dobrze. A tak nie ma, to nie można tak wszystko mówić. To, to nie są tanie rzeczy.
Eee. <laughs> Okej, okej. Daj, daj, daj. No i co? No żeśmy sobie troszeczkę y, tu tam zjedli i tak dalej. No i lecimy. Y, tylko że już lecimy na Nysę y, zobaczyć, jak y, wygląda rzeka, gdzie chodzą bolenie. Oczywiście zestawy bierzemy ze sobą y, kleniowe i no i pokręcimy się troszeczkę, aby nam było łatwiej jutro, pierwszego maja. Y, no będziemy wiedzieli po prostu, gdzie żerują ryby. Tak, Kogutek?
Of course.
Ten nasz, jak ten nasz challenge ogólnie? Bo na razie to ja wygrywam.
No, ja, ale jak wygrywasz?
No bo złowiłem większą...
Moją rybę widziałeś i ja widziałem też, a ja twojej nie widziałem.
A moja ryba jest, ale moja ryba jest na GoPro nagrana, specjalnie nagrałem ją.
No ale nie mierzona, a poza tym, ale jest jeden jeden, no to jaki challenge?
Ale jest większa.
Teraz, teraz jak złowisz klenia, to wygrałeś.
Nie, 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 ja mam klenia, który nazywa się Klenius Wielgus. A twój kleń to śmieszny, malutki, skurczony siusiaczek był tylko.
Okej. Ale trzy go podgryzały, to można zaliczyć, że prawie cztery złapałem naraz.
No i to widzi, widzicie, i to taki teraz młodzież w tych czasach, młodzież nie potrafi przegrać ogólnie.
Nie, no dobra, nawet jeżeli miałbym przegrać, nawet jeżeli miałbym przegrać, to to i tak nie mam co zjeść, bo ty swojego nie zabrałeś, no.
Ale chcę ci śmierdzącego jazia na kolację złowić.
A to jak złowisz śmierdzącego jazia, to ja go z przyjemnością opędzluję.
Okej. Kogut mi kazał rzepak nagrać, bo podobno na Mazowszu nie ma takiego ładnego. Zobaczcie, jaki żółty.
Tak, z radości rzućmy się wszyscy w rzepak.
Tak, za Beloną. Jedziesz na Belonę?
Na flądrę jadę.
Na Flądrę.
Mogę cię zawieźć na flądry tutaj, bo są po drodze.
No już wam pokazuję, jak wygląda ten y, odcinek rzeki, na który przyjechaliśmy. No fajnie wygląda. Troszkę ta woda taka nie za szybka. Mogłaby być szybsza. Co mi się tu porobiło? No ale mamy co mamy. Tak to się prezentuje z góry. No jest kawał rzeki. Kawał rzeki. Zaraz przejdziemy na drugą stronę. Szybciutko oczywiście. Ops. O. A tutaj to wygląda tak. Nie, ale tutaj rozmawiałem z, z panem, to powiedział, że, że sumek mu porwał zestaw.
Okej.
Znaczy, że porwał mu, czy coś tam, coś tam mu sumek zrobił, no.
Okay.
Ale to normalnie chodzi już z normalną boleniową wędką, z cykadą, z cykadą wielką.
Kto? Ten pan?
No tak, czyli, bo to chyba jest taki zwyczaj ogólnie, że nie ma tych małych przynęt jak na Mazowszu.
Nie, tu nie ma zakazu łowienia na większe przynęty.
Tylko że jak się złowi bolenia, to się wypuszcza pewnie, tak?
Tak jest podobno, no. Znaczy, no, wiadomo jak jest w praktyce, nie?
Mhm. No tak, czyli co kraj to obyczaj. No spoko, spoko. To jakbym wiedział, to bym sobie też wziął boleniówkę, kogutek. Czemu ty żeś mi nic nie mówił? Tutaj widziałem, coś przed chwilą zebrało. Hop. Coś zebrało, może coś puknie. Flaszkę. Jest już wędkarzy, widzę sporo. Wywózki porobione. Już się weekend zaczął dla co niektórych. Fajnie. Grille się palą. A boleni nie widać w ogóle. Ale <laughs> przecież wiem, że to totalnie może nic nie znaczyć. Zobaczcie widzowie, a tutaj jest znowu kawałek normalnie płynącej, wartkiej rzeki, tylko że stan wody nie jest za wysoki. Jak ty myślisz?
No nie, nie, nie jest.
Lepiej na, na waszym kanale żerańskim, czy tutaj? No patrz, tutaj płynie, jest nurt.
No tu by tu się mogło wydarzyć.
Można woblerka wstawić, wiesz, można coś porobić fajnego. A tam to tylko cykada albo...
I tam może być totalna kicha, albo może być bardzo dobrze, jeżeli jest ich dużo i się odpalą.
Kurna no. Ja pierdzielę widzowie, co, co robić, bo my nie wiem, ja, bo ja nie wiem, bo ja nie jestem stąd. A kogut to tak w boleniach to też chyba nie zorientowany zbytnio dzisiaj.
Nie jest to moja ulubiona ryba do łowienia.
Nie? Mm.
Zresztą dzisiaj też sandacza złowiłem.
Ja to lubię, lubię. Kurde no. Hmm. No nie wiem, pół dnia tu, pół dnia tam.
Tylko które pół dnia?
Pół, które pół dnia? Głosujcie w komentarzach. Które pół dnia mamy gdzie spędzić? A my i tak zrobimy po swojemu, bo, bo ten film obejrzymy pewnie... Aj, dobra. Tak, więc widzowie, więc no... Chyba się żegnamy z wami. Jedziemy do domu się przespać, kimnąć. I rano zaczynamy majóweczkę pierwszego.
Skoro świt.
Skoro świt. Wam życzymy udanej majówki. Zostawcie suba, zostawcie łapę, zostawcie komentarz taktyczny dla zasięgu i, i takich bolenioszczupaków.
Dokładnie.
Nara.